No. Znów mamy drobny klops sondażowy, jak to zwykle w Polsce. Jedna sondażownia parę dni temu podaje, że na dramatyczny spadek notowań PO, że 70% znaczy ludzi jest niezadowolonych z poczynań rządu, no ale mimo to PO ma 38%, PiS 19%, czyli dwa razy mniej, no i tam 10% mają inne partie, PSL jest w ogóle poniżej progu z 2%, zresztą UPR i LPR też po 2%, SLD chyba 7%, nie pamiętam już dokładnie tego wszystkiego. Mija kilka dni i jest drugi sondaż, a to już jest zupełnie inaczej. PO ma 44%, PiS ma 30%, ma 24%, czyli obie strony wzrosły, na inne partie tylko 6%. Co się stało? Otóż ten drugi sondaż, o czym się można przekonać, jeśli zajrzy nad tymi małymi literkami u dołu, o czym się trzeba czytać, był robiony telefonicznie. I ludzie, których się dzwoni, wiedzą, że ich numer jest znany, wiedzą, że są odnotowywani, w związku z czym boją się głosować na inne partie niż te oficjalne, prawda? Rządowa najlepiej się dzwoni na rządową, prawda? PiS jest oficjalną niejako opozycją, więc można na niego dzwonić bez obawy większej. Jeszcze Kaczyńskiego do kryminału nie wsadzili. Także generalnie rzecz biorąc, takie są efekty tego, jak się pobiera informacje. Otóż przy badaniach sondażowych jest na przykład bardzo ważne, jak jest ubrany ankieter. Jeżeli przychodzi gość odziany w garniturek, w okularkach, to notowania Unii Wolności wzrosną dramatycznie. Jeszcze taka partia istnieje, to się nazywa Partia Demokraci.pl. Również PO wzrośnie. Jeżeli będzie chodził facet odziany jak, prawda, tak, w jeans tego o nalanej twarzy, to już znacznie wzrosną notowania narodowców. Wszystko zależy, jaki człowiek robi te badania. Oczywiście wszystko zależy od tego, czy się robi przez telefon, zależy od pytania, jakie się zada. Dlatego też ja bardzo proszę, na wszystkie te badania sondażowe to można sobie spokojnie wsadzić gdzieś tam. Trzeba po prostu robić swoje i tyle.